Witamy po raz czwarty pod ambasadą polską w Brukseli, dawnym budynkiem ambasady, komisja numer dwadzieścia cztery. Spotkaliśmy Łukasza, polskiego przedsiębiorcę w, w Belgii, ale widzieliśmy także, że z rodziną, z dziećmi głosował. Mamy takie pytanie. Jesteś przedsiębiorcą belgijskim, ale polskiego pochodzenia. I teraz pytanie, czy twój głos, który właśnie oddałeś, wydaje ci się, że ma znaczenie, że powinieneś głosować i to wpływa na to, co, jak żyjesz w Belgii, bo większość uważa, że nie ma to najmniejszego znaczenia. No, jesteś, jesteś Belgusem, no tak naprawdę po co ci to w ogóle?
E, Cześć, dzień dobry. E, tak, mieszkam w Belgii, prowadzę firmę w Belgii, jestem Polakiem. E, mieszkam w Unii Europejskiej, więc to jest też nasz wspólny kawałek ziemi, jak i Polska, tak i Europa. Jak najbardziej mamy prawo głosu, mamy rodziny w Polsce, jesteśmy Polakami, działamy tu jako Polonia, więc e, tak to widzimy. Mamy jak najbardziej e, realny wpływ na zmiany, który byśmy sobie też życzyli jak najbardziej. Żeby Polska była normalna, żeby był szacunek dla każdej osoby, żeby rozwijała się, żeby szła do przodu, żeby, żebyśmy byli e, częścią, taką prawdziwą częścią Unii Europejskiej, która ma wpływ, która działa, coś robi, e, nie tylko stoi z boku i jest źle oceniana niestety od kilku lat. I tyle.
Jesteś przykładem przedsiębiorcy, który kupuje materiały w Polsce, więc w praktyce płacisz podatki w Polsce. I jak to ma się do tego, że mówi się o nas, że nie powinniśmy mieć żadnego wpływu, bo po prostu nie płacimy podatki w Belgii, nie ma to żadnego znaczenia. A co jest nieprawdą, bo jeśli popatrzymy na to, co ty robisz w działalności, czy nawet kupując w polskich sklepach, no to w rzeczywistości my jesteśmy tak samo uczestnikiem życia ekonomicznego w Polsce.
E, tak, jesteśmy uczestnikiem. E, rzeczywiście importujemy bardzo dużo materiałów budowlanych z Polski. Polska jest liderem, tak zwanym, e, tak zwanymi Chinami Europy, więc e, bardzo dużo robimy zakupów, które przyjeżdżają tutaj do Belgii. Każdy z nas, e, z Polonii, z Polaków, e, też ma dobra w Polsce, więc jak najbardziej ślemy tam też zarobione pieniądze tutaj, więc mamy wpływ. To się dzieje i napędzamy też gospodarkę, także to też jest częścią naszą i powinniśmy też mieć możliwość głosowania. Głosujemy rodzinami, pokazujemy młodym, że, że, że to jest nasz obywatelski obowiązek. Robię to od zawsze, odkąd mam prawo i uczę też tego samego moich dzieci, moje dzieci i myślę, że to jest taka tradycja w naszej rodzinie. Tego się trzymamy.
I to chyba jest najbardziej optymistyczny wywiad, także dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję. Nie śpijmy, bo nas przegłosują. Siema.
Dzięki.